Trzy, dwa, jeden. I wszyscy balony do góry! Balony! Brawo! Do góry! Pięknie, brawa, brawa, brawa! Zobaczcie, jakie kolorowe niebo mamy!
Dzien Przedszkolaka jest właśnie dzisiaj, to święto Ani, Basi i Krzysia. W Dzien Przedszkolaka każdy to wie, bawi się z nami kto tylko chce. Dzien Przedszkolaka jest właśnie dzisiaj, to święto Ani, Basi i Krzysia. W Dzien Przedszkolaka każdy to wie, bawi się z nami kto tylko chce.
Chodzi przede wszystkim o to, żeby dzieci poczuły się ważne w środowisku, tak jak i żeby były zauważone. Kiedy dziecko przechodzi z przedszkola do szkoły, jest tym malutkim dzieckiem, które jest zagubione. A w okresie wieku przedszkolnym, kiedy przedszkola są promowane, dzieci są pokazywane w swoich, podczas prezentacji swoich umiejętności, to ono dowartościuje się samo w sobie i poczuje to, że jest też ważne i też jest duże na swoim etapie życia.
W przedszkolu identyfikuje się zdolności, w przedszkolu uczy się dla potrzeb dalszego uczenia się. Przedszkole pokazuje, w jaki sposób dzieci mogą rozwiązywać projekty. W przedszkolu dzieci uczą się poprzez zabawę. Przedszkole przygotowuje umiejętnościowo dziecko do dalszego kształcenia. Uczenie uczenia się to jest ważne motto dla pracy każdego przedszkola.
Dzien Przedszkolaka jest właśnie dzisiaj, to święto Ani, Basi i Krzysia. W Dzien Przedszkolaka każdy to wie, bawi się z nami kto tylko chce. Dzien Przedszkolaka jest właśnie dzisiaj, to święto Ani, Basi i Krzysia. W Dzien Przedszkolaka Każdy to wie, bawi się z nami, kto tylko chce.
Właśnie poprzez takie dni, edukację w ten sposób, zabawę razem z nimi, wiemy, że oni są, że są ważni i dla nas, a my jesteśmy ważni dla nich. I ten dzień, ta radość na ich twarzach jeszcze to nam bardziej uświadamia i obrazuje.
Dzień Przedszkolaka jest właśnie dzisiaj, to święto Ani, Basi i Krzysia. W dzień Przedszkolaka każdy to wie, bawi się z nami, kto tylko chce.
To jest fantastyczna, fantastyczna inicjatywa. E, ludzie, którzy e, już od kilku lat ją przygotowują, e, są naprawdę bohaterami. Wszyscy mieszkańcy powinni e, i będą pamiętać, e, że taki pomysł narodził się w Łodzi. Ten entuzjazm, który można zobaczyć u dzieciaków na każdym kroku, jest godny pozazdroszczenia. Wszystkim nam brakuje go na co dzień, więc przyglądajmy się i uczmy się od naszych najmłodszych mieszkańców.
Ogród z panią przystroimy, przystroimy, sto balonów wypuścimy, wypuścimy. Będzie to wiadomość taka, właśnie taka, że dziś jest dzień przedszkolaka, przedszkolaka.